Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Witam, witam. A dzisiaj w Gotuj z Gracjanem będzie kokos. Tutaj mam taki wielki, piękny, olbrzymi kokos. A kokos, orzech kokosowy twardy i w środku, o, słychać jak jest, że jest w środku woda kokosowa. Tak, kokos jest to owoc z Azji. Piękny kokos. Bardzo łatwo się rozprzestrzenia, ponieważ takie na przykład kokosy jak wylądują w wodzie, w oceanie albo w morzu, no to po prostu płyną gdzieś i gdzieś dalej po prostu się sadzą i tam wyrastają. Na, głównie właśnie rosną nad brzegami morza i oceanu, ale oczywiście wszędzie tam, gdzie są tropiki. Ponieważ kokos wymaga dużo słońca i dużo wilgotności. Jak jest gdzieś zimno, no to kokos nie, nie będzie rósł. Musi być, musi być tropik dla kokosa i musi być słońce. Taki piękny kokos wyrósł i ja go zaraz będę w Gotuj z Gracjanem degustować, jak on smakuje. W środku jest woda kokosowa. O, słychać jak bulgocze. I tak, właśnie kokosy rosną nad, nad morzem, nad oceanem, na, yy, nad brzegami właśnie oceanu i morza. No i yy, w środku w kokosie jest właśnie ta woda kokosowa. No i w kokosie jest dużo witamin. W takim właśnie orzechu, bo to jest orzech kokosowy.
A y, oczywiście o, kokos rośnie, kokos rośnie na palmie kokosowej, ale on jest jeszcze, jest taki, jest to taki zielony, olbrzymi zielony owoc i dopiero y, usuwają właśnie ten olbrzymi zielony owoc i w środku właśnie wyciągają właśnie tą pestkę, ten, o, tego orzecha wyciągają. On jest już tutaj nacięty i tutaj jest właśnie dziurka zrobiona taka, żeby tutaj można było y, tą wodę kokosową wypić albo wylać do szklanki. E, właśnie, tak jak właśnie mówiłem, w kokosie jest bardzo dużo, w tym orzechu kokosowym jest bardzo dużo witamin, ale nie tylko witaminy, witaminy właśnie wszelkiego rodzaju B, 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 B jeden, B dwa, B trzy, B osiem, B sześć, C, E, K witamina, ale jest też fosfor, sód, magnez, potas, wapń, żelazo. W kokosie jest aż siedemdziesiąt procent tłuszczów, piętnaście procent węglowodanów, siedem procent białka. Właśnie kokosy właśnie rosną na palmie kokosowej. Palmy, wiadomo, tak jak to są takie zdjęcia z tropikalnych plaż, to te palmy takie właśnie rosną, mają właśnie te takie piękne, yy, yy, właśnie takie rozłożyste są, takie mają piękne te liście takie palmowe. No i właśnie na takich palmach rosną właśnie te owoce kokosowe. I, mm, i właśnie tak jak właśnie powiedziałem, że y, y, są bardzo zdrowe. I w ogóle y, jeśli chodzi o kokos, to się właśnie mówi, że to, że to jest bardzo ekonomiczna roślina, najbardziej ekonomiczna roślina na świecie. Z włosia kokosa, bo tutaj jeszcze jest, bo ten, ten już kokos jest, już te włosy są usunięte, a tutaj jeszcze czasami właśnie są takie włosy. Z tych włosów kokosa robi się na przykład stroje, szczotki, pędzle, liny się plecie z nich. A znowu z kokosa też się produkuje olej kokosowy, który też jest niesamowicie zdrowy, ten olej kokosowy. Mówi się, że też kokos jest naturalnym antybiotykiem, zwalcza bakterie, odżywia też skórę, wspomaga działanie mózgu.
Właśnie ta woda kokosowa, która jest w środku, do której właśnie zaraz się dostanę, to ona też dostarcza dużo energii. Zaraz zobaczymy, jak ten kokos smakuje, jaki on jest, jaka ta woda kokosowa jest. Wszystko się zaraz okaże. Piękny kokos jest. Biorę kokosa i właśnie wpierw właśnie piszę, żeby tutaj zrobić o dziurę, żeby można było wypić to, żeby można było wypić to mleczko kokosowe. Tutaj w zestawie, jak był, jak była sprzedawana, jak była sprzedawana właśnie, jak był sprzedawany właśnie ten owoc kokosowy, to też właśnie taka rureczka była specjalna. O, tutaj się tą rurkę wkłada i już mamy piękny owoc kokosowy i wodę kokosową. Ja teraz spróbuję, jak ta woda kokosowa smakuje. Słodka. Po prostu smakuje kokosem. Bardzo fajna woda kokosowa. Wezmę tą wodę kokosową. Od razu nie będę pić całości, chociażby można było wypić. Ale ja tą wodę kokosową przeleję do szklanki i sobie zostawię tą wodę kokosową na później. Ale bardzo fajny, bardzo fajny taki słodki smak ma to ta woda kokosowa. O, ona tak wygląda w środku. Taka lekko mętna woda kokosowa. Nawet w takim kokosie sporo tej wody kokosowej jest. No jeszcze troszkę i będzie cała szklanka. A ja zaraz Wylewa, wylewa się. Chyba już zaraz będzie. O, już cała zawartość tej wody kokosowej się z kokosa wylała. Już nie ma nic. Została tylko tutaj ta właśnie dziurka. Tutaj jest właśnie ta słomka, żeby sobie pić. No bardzo fajnie to tak wygląda. Można sobie pić. Tutaj mam tą wodę kokosową. Taka jasno, ja, taka jasna, mętna woda kokosowa. Ale smakuje bardzo dobrze. Tak, taki ma bardzo fajny smak kokosowy ta woda kokosowa, także polecam. Bardzo dobrze się napić takiej wody kokosowej od czasu do czasu. Natomiast teraz będę próbować, bo jeszcze nigdy nie otwierałem kokosa. Będę próbować po prostu tego kokosa otworzyć. Będę próbować tego kokosa otworzyć. Może talerz sobie wezmę na bok. Natomiast teraz będę próbować kokosa otworzyć. Mówią, że po prostu trzeba kilka razy porządnie młotkiem walnąć. Jeszcze za słabo. Tutaj jest troszeczkę to. Korkociąg też tutaj za, za dużo nie pomoże. Będę chyba musiał to po prostu uderzyć naprawdę z całej siły. Nie, tak jest za słabe. Za, za słabo to. To jednak jest za mocny ten. I tutaj też jest to. To jednak jest za mocne. Muszę po prostu wyjść na zewnątrz i po prostu walnąć o jakiś beton. Najlepiej rzucić tym kokosem, niech on po prostu się roztłucze i wtedy, i wtedy będzie, i wtedy będziemy mieli tutaj, bo tak to no nie da rady, nie da rady. Nie da rady, to jednak jest, y, to nacięcie tutaj takie jest, ale to nacięcie jednak jest bardzo Małe i po prostu tutaj się nie da. Muszę to po prostu walnąć o po prostu o beton, o, o podłogę, o posadzkę, żeby to po prostu rozwalić tego kokosa. Także muszę teraz wyjść i zaraz przyjdę już z rozwalonym kokosem. Kokos, kokos, kokos. Super fajny kokos. Kokos, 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 kokos. Super, super kokos. Super fajny kokos. Koko, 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 kokos. Super fajny jest. Kokos fajny jest. Super fajny jest. Kokos fajny jest. Dobra, idę rozbijać kokosa. Mam młotek i teraz spróbuję rozbić to. Jeszcze. Uwaga, pękło już trochę. Dobrze. Pękło już. Już jest pęknięty, teraz już rozłupię go. Jeszcze raz. Dobrze. Jest pęknięty. Teraz będę mógł już go rozerwać. Cześć, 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 witam ponownie. Właśnie wróciłem już z piwnicy, gdzie rozbijałem młotkiem kokosa i jest, młotkiem go już rozbiłem, pęknięty jest, o. Teraz tylko wystarczy włożyć do niego nóż i rozbić go, o, i, i go rozerwać. I o, jest już kokos, o, rozerwany. Elegancki, piękny kokos. Kokos, kokos, kokos. Super fajny kokos. Kokos, kokos, kokos. Kokos, kokos, kokos. La, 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 la. Kokos, kokos, kokos. Tak. Teraz będę próbować, jak smakuje ten, ten miąższ kokosa. Będę... Sp- o, spróbuję, jak on smakuje, ten miąższ.
No po prostu tak jak kokos, tak jak wiórki kokosowe. Tylko wiórki kokosowe są takie drobniutkie, a tutaj po prostu jest sporej wielkości to. Tak więc, że kokos jest rozłupany. Tu jest kokos, tutaj jest woda kokosowa. Tak więc, że wszystko jest zrobione i woda kokosowa jest słodka i lekko, leciutko kwaśna, ale, te, ale słodziutka i bardzo dobry smak ma, taki właśnie kokosowy. Natomiast tutaj to w środku, w środku jest po prostu takie, tak jak wiórki kokosowe. Oczywiście nie jest to takie słodkie bardzo. Słodsza jest ta woda. Nie jest takie słodkie bardzo, ale jest kokosowe. I fajne jest. Fajnie tak się to je. Tenże kokos jest wypróbowany. Tenże pozdrawiam wszystkich. Na razie, cześć. Kokos, kokos, kokos. Kokos, kokos, kokos. Super fajny, fajny kokos, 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 kokos. La, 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 kokos. Kokos fajny jest. Kokos super jest. Cześć.